Może zbyt mało powiedziałam, może zbyt mało napisałam, może za mało było modlitwy. Przebacz. I w gąszczu niespełnienia, choć wiem, że nie ma w tym winy, znajdź jasną smugę mojego oddania.
Niechaj to wspomnienie bolesnych wydarzeń z jesieni tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku będzie naszą modlitwą w intencji wychowania Polaków w duchu prawdy i miłości. Składamy je w hołdzie księdzu Jerzemu.
Jerzego Popiełuszki telewizja P R L poinformowała, iż zaginął on w piątek wieczorem, kiedy jego samochód prowadzony przez Waldemara Chrostowskiego został zatrzymany przez grupę mężczyzn. Według relacji telewizji jeden z mężczyzn był ubrany w mundur milicjanta i zatrzymał samochód, mówiąc, że chce sprawdzić, czy kierowca jest trzeźwy. Jak podała telewizja, kierowca Waldemar Chrostowski zbiegł.
Odczytam tekst listu, który ze szpitala przesyła nam ksiądz proboszcz Teofil Bogucki. Najmilsi, bardzo was proszę, zachowajcie spokój, tak jak dotąd bywało. Wszystko zło obróci się w większe dobro. Chrystusem też się nie liczono, zadając gwałt, a Jego cierpienia wyzwoliły ludzkość spod jarzma szatana. Zachęcam was do modlitwy, do modlitw zbiorowych i osobistych w intencji księdza Jerzego. Znam go, jest mężny i dla sprawy Bożej i ojczystej zniesie ze spokojem i męstwem cierpienia, które na nie spadły. Jako wasz pasterz podzielam waszą mękę i niepokój. Współczuję bardzo całej rodzinie parafialnej, okrytej smutkiem i żalem. Pozdrawiam was gorąco. Bądźcie pewni, że dalej modlić się będziemy za ojczyznę, od której nikt nas oderwać nie może.
Jest nagranie słów Ojca Świętego, które wygłosił dzisiaj na audiencji generalnej w Rzymie. Posłuchajmy, co mówi o sprawie, która tak bliska jest naszym sercom.
Przejęty do głębi tym wydarzeniem, wyrażam moją solidarność z pasterzami i ludem Bożym Kościoła Warszawskiego.
Podzielam słuszny niepokój całego społeczeństwa wobec tego nieludzkiego czynu, który jest wyrazem przemocy dokonanej na kapłanie oraz pogwałceniem oczywiście godności i niezbywalnych praw ludzkiej osoby. Apeluję do sumień tych, którzy dopuścili się tego haniebnego czynu i ponoszą za nie odpowiedzialność. Was, drodzy bracia i siostry, proszę, abyście złączyli się ze mną w modlitwie o rychłe uwolnienie księdza Popiełuszki i jego powrót do pracy duszpasterskiej.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
I zespolili się w jedno, nie oddzielając dnia od nocy, a nocy od dnia. Nie gaszono świateł i świec i nie zamknięto ksiąg, aby bez krwawej ofiary złoty kielich napełniony po brzegi wystarczył na ocalenie najlepszego z nas.
Matko nieustającej pomocy, Matko pełna Golgoty, paciorkom Różańca Świętego bolesnej tajemnicy powierzam moją modlitwę. Pozwól zobaczyć Jego twarz i Jego głos usłyszeć. Pozwól z Jego rąk otrzymać biały okruch chleba i dostać rozgrzeszenie, że nie potrafię miłować tych, którzy Go skrzywdzili.
Boże, od którego pochodzi wszelkie dobro i miłość, światło dnia i cisza łagodnego słowa, a wierność kapłanów Twojemu dziedzictwu prowadzi w ogrody niebieskie. Boże, który myśli ludzkie rozdzielasz na twarde i czyste jak szlify diamentu i na te nikczemne, trzymające w kajdanach ręce człowieka.
Boże, który gromadzisz na stole paschalnym drgnienia serc nawet najmniejsze i relikwie krwi męczeńskiej, zbierz nasze modlitwy dnia dzisiejszego w jeden wielki, błagalny chorał i daj mu ocalenie.
O północy kościelny dzwon drogę mości duszy męczeńskiej ku rozwartym niebiańskim drzwiom, gdzie ucichnie ból i nieszczęście. O północy szatański śmiech z niebotycznej wytryska wieży, szydzi potwór, że chce i śmie, i zamierzy się, i uderzy. O północy ojczysty las drżąc przerasta w zbójecką knieję. Gubią liście zielony blask, głaz truchleje i pień próchnieje. O północy wiślany nurt płacze, dławi się swym bulgotem, budzi ryby z grząskiego snu, w brzeg wszlochuje falę zgryzotę. O północy bezsenny Bóg nad otchłanią, gdzie zło się piętrzy, naszą żałość i lęk i bunt do ojcowskiej przytula piersi. O północy kościelny dzwon niczym miecz przecina ciemności. Świt wykluwa się gdzieś za mgłą na niskości,
Bracia i siostry,
na wysokości.
dziś w wodach zalewu we Włocławku odnaleziono księdza, który za nas cierpiał rany.
Kochani bracia i siostry, kochani bracia i siostry, kochani bracia i
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Nowy ból przeszył serca Polaków, pasterz kapłan przelał swą krew, abyś ty mógł żyć w wolnej ojczyźnie, bez cierpienia, bólu i krat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.